Morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Let's go on to verse twenty-one of Ephesians chapter four.
Przejdźmy do wersetu dwudziestego pierwszego rozdziału czwartego listu do Efezjan.
Here's what the Apostle Paul says.
Oto co mówił Paweł apostoł.
If you have really experienced the Anointed One and heard his truth,
Jeśli rzeczywiście doświadczyliście pomazańca i usłyszeliście jego prawdę,
it will be seen in your life.
będzie to widoczne w waszym życiu.
But we know that the ultimate reality is embodied in Jesus.
Wiemy bowiem, że ostateczna rzeczywistość ucieleśniła się w Jezusie.
Look, after Paul says that the life of Christ has been unfolded within us,
Po tym, jak Paweł mówi, że życie Chrystusa zostało w nas rozwinięte,
he's basically saying that the experiencing of Jesus,
zasadniczo mówi, że doświadczenie Jezusa
it must be seen in our lives.
musi być widoczne w naszym życiu.
You cannot hide what you've experienced with Jesus. It doesn't even make sense.
Nie możesz ukryć tego, czego doświadczyłeś z Jezusem, to nawet nie ma sensu.
So Paul is saying, look, don't say that you have experienced Jesus, but then you live like this world.
Paweł mówi więc, nie mów, że doświadczyłeś Jezusa, jeśli żyjesz jak ten świat.
And this is the teaching throughout the whole Bible.
Takie jest nauczanie całej Biblii.
Even Jesus expressed something very similar.
Nawet Jezus wyraża coś bardzo podobnego.
Look what Jesus said.
Spójrz, co mówi Jezus.
Let your light shine before this world.
Niech wasze światło świeci przed tym światem.
And then he explained what that means and how that actually goes.
A następnie wyjaśnia, co to oznacza i jak to faktycznie wygląda.
He said, so that people may see your good works
Mówi, aby ludzie widzieli wasze dobre uczynki
and praise your Father in heaven.
i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie.
You see, Jesus said, if you truly are one of my followers, it is visible for everybody.
Widzisz, Jezus mówi, jeśli naprawdę jesteś jednym z moich naśladowców, to jest to widoczne dla wszystkich.
Jesus said, by the way you love one another, everybody will know that you are my disciple.
Jezus mówi, po tym jak się wzajemnie miłujecie, wszyscy poznają, że jesteście moimi uczniami.
And here Paul said, if you really know Jesus,
Paweł mówi, że jeśli naprawdę znasz Jezusa,
if you've experienced him, then it's going to be seen in your life.
jeśli Go doświadczyłeś, będzie to widoczne w twoim życiu.
You know what I believe?
Czy wiesz, w co wierzę?
I believe for a honest and sincere and true disciple of Jesus,
Wierzę, że dla uczciwego, szczerego i prawdziwego ucznia Jezusa
it is harder not to express the life of Jesus than it is to express the life of Jesus.
trudniej jest nie wyrażać życia Jezusa, niż wyrażać życie Jezusa.
Why do I believe that?
Dlaczego w to wierzę?
Because you have to make intentional choices to express your own selfishness.
Ponieważ musisz dokonywać świadomych wyborów, aby wybrać swój własny egoizm.
But if you know Jesus, are intimate with him, and are one with him,
Ale jeśli znasz Jezusa, jesteś z Nim w zażyłości i jesteś z Nim jednością.
it's natural for that inner life to flow out of you.
wtedy naturalne jest to, że wewnętrzne życie wypływa z ciebie.
So for us as Christians, if we live in the right way with Jesus,
Tak więc dla nas, chrześcijan, jeśli żyjemy we właściwy sposób z Jezusem,
it should be harder to sin than it should be not to sin.
grzeszyć powinno być trudniej niż nie grzeszyć.
It should be harder not to express the life of Jesus than it is to express the life of Jesus.
Powinno być trudniej nie wyrażać życia Jezusa niż wyrażać życie Jezusa.
And Paul said, if you really have experienced him and heard his truth,
Paweł mówi, że jeśli naprawdę go doświadczyłeś i usłyszałeś jego prawdę,
I think this is what we should say today to the church.
myślę, że to właśnie powinniśmy dziś powiedzieć Kościołowi.
If you've really experienced Jesus, you can't live like this.
Jeśli naprawdę doświadczyłeś Jezusa, nie możesz żyć w ten sposób.
It's gotta be visible in your life.
To musi być widoczne w twoim życiu.
And I really think it's so beautiful what Paul expresses here.
I naprawdę myślę, że to piękne, co Paweł tutaj wyraża.
He says, for we know that the ultimate reality is embodied in Jesus.
Mówi, wiemy bowiem, że ostateczna rzeczywistość ucieleśniła się w Jezusie.
Look, there is a reality and there is an ultimate reality.
Spójrz. Istnieje rzeczywistość i istnieje ostateczna rzeczywistość.
And the ultimate reality is always a person, not a doctrine and not anything else.
A ostateczną rzeczywistością jest zawsze osoba, a nie doktryna czy cokolwiek innego.
If we would understand that in Jesus is the ultimate reality embodied, we would want that reality.
Gdybyśmy zrozumieli, że w Jezusie ucieleśnia się ostateczna rzeczywistość, pragnęlibyśmy tej rzeczywistości.
The Bible talks so much about Jesus is it.
Biblia tak wiele mówi o tym, że Jezus jest tym.
You know, he is the absolute ultimate. He's the Alpha, the Omega, he's everything.
On jest absolutną ostatecznością, On jest alfą i omegą, On jest wszystkim.
I believe that before Jesus returns,
Wierzę, że zanim Jezus powróci,
that somehow by the power of the Holy Spirit,
w jakiś sposób dzięki mocy Ducha Świętego,
God is going to do such a deep work inside of the church
Bóg wykona tak głęboką pracę wewnątrz Kościoła,
that the church will consider nothing more important than Jesus as the ultimate reality.
że Kościół nie będzie uważał niczego ważniejszego od Jezusa za ostateczną rzeczywistość.
I had a prophetic dream uh, many years ago, maybe fourteen, fifteen years ago, that really troubled me for years.
Wiele lat temu, może czternaście piętnaście lat temu, miałem proroczy sen, który przez lata naprawdę mnie niepokoił.
I was in a meeting of pastors.
Byłem na spotkaniu pastorów.
Some of them I actually knew.
Niektórych z nich znałem.
Big pastors.
Wielcy pastorzy.
Pastors of mega churches.
Pastorów wielkich kościołów.
And I was in these pastors' meeting.
Byłem na spotkaniu tych pastorów.
And Jesus walked inside of the room to try to get their attention, and he couldn't.
Jezus wszedł do pokoju i próbował zwrócić ich uwagę, ale nie mógł.
It was a very vivid dream.
To był bardzo żywy sen.
And Jesus tried to communicate to these pastors and leaders
Jezus próbował przekazać tym pastorom i przywódcom,
that the only thing that matters in the church That he is the center of everything.
Że jedyną rzeczą, która liczy się w Kościele, jest to, że On jest centrum wszystkiego.
But they were so busy planning their schedule, talking about financial goals, having outreach programs.
Ale oni byli tak zajęci planowaniem swojego harmonogramu, rozmowach o celach finansowych, prowadzeniu programów pomocowych.
And in all of their busyness, they did not even recognize that Jesus was in the middle of the room.
W całym tym zabieganiu nie dostrzegli nawet, że Jezus jest pośrodku pokoju.
And I remember I felt frustrated, screaming at these people, guys, don't you see? Don't you realize?
Pamiętam, że czułem się sfrustrowany, krzycząc do tych ludzi: chłopaki, nie widzicie, nie rozumiecie?
And Jesus was also frustrated.
Jezus również był sfrustrowany.
Listen, my friend, the ultimate reality, Jesus is going to make sure that he will be the center of the church again.
Posłuchaj, mój przyjacielu. Ostateczna rzeczywistość, Jezus upewni się, że znów będzie w centrum Kościoła.
And I will see you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.